Kontynuujemy naszą przygodę z Legend of Grimrock 2. Witajcie, ja jestem Zielarz. No więc tak, skończyliśmy ostatnio przy naszym krysztale. Tutaj właśnie oto. Podnieśliśmy scrolla i nie spojrzeliśmy, co on nam przedstawia. Fair Magic. To nie jest akurat dla nas, ale i tak się tego nauczę, bo jeden punkcik myślę, że warto zainwestować w każdą jakby dziedzinę. <clears throat> W każdą dziedzinę magii. To się przyda chyba, wiecie? Ale scrolla zostawimy, bo akurat go znam z pierwszej części. Po prostu pyk i ogień, ale no nie użyjemy, bo się nie znamy. Tak? Dobrze, co my tu mamy do zwiedzenia? Ostatnio zabiliśmy tu dwa żółwie, podnieśliśmy kilka noży z drzewa. No, tu jakiś posąg. Dobra. Bronie się nie psują w tej grze, więc o tyle fajnie. Tutaj wystawiasz do mnie ręce, jakbyś chciał albo mnie pobłogosławić, albo coś ode mnie wziąć. Masz. The item doesn't not fit well into the statue hands. Okej, czyli to nie jest przedmiot, którego <clears throat> wymaga od nas statua. Może chcesz pstrąga? Nie do końca. Kamienia to tym bardziej nie będziesz chciał. Roślinę jakoś pochodnie może? Nie, czyli coś musimy tutaj znaleźć innego. <clears throat> Dobrze. Sobie zaznaczmy od razu, że tu jest statua. Jak to zaznaczać może? Tak, to będę zaznaczał, że to jest misja. Znajdźki będę zaznaczał znakiem zapytania jakieś ukryte wejście i tak dalej. <clears throat> A X-em będę zaznaczał zamknięte przejścia, może tak. No już nie będę tego opisywał po prostu. Dobra. Czy to tutaj jeszcze sobie nie odkliknęliśmy? Zobaczcie, tu jest takie nieodznaczone, więc tu jeszcze nie byłem. Okej, teraz już odznaczone ładnie. Tutaj mamy jakieś małe przejście. Ale tu nie widzę kompletnie nic. Może trzeba zapalić pochodnie. Kto to miał tą pochodnię? Ty, kolego, miałeś pochodnię. No nie wiem, ja tu nic nie widzę, nie wiem jak wy. Zdejmiemy sobie. Szkoda, że nie da się tej pochodni po prostu wyłączyć. Klikam prawym, potem znowu prawym i ona się włącza. Czy pójdziemy najpierw tutaj, czy tutaj? No chyba najpierw tutaj, bo tu jest takie bardziej otwarte. Oho, pierwsza zagadka, jakaś mocniejsza taka. Pierwsza grubsza zagadka, okej. Aby otworzyć te oto drzwi. X marks the spot. X marks the spot, czyli zaznacz X-em spot, czyli to miejsce jakby. X-em, a wszystko jasne. Nie ma znajdziek, znajdźki. Jak wyglądają znajdźki? Kurczę, jakieś guziczki, coś. Dobra, na razie nie było guziczków żadnych. Czy mamy tyle przedmiotów w ogóle, żeby położyć wszystko na różnych tutaj płaszczyznach?
Tutaj i tutaj, dobra. I teraz mogę już to zabrać? Tak, dobra. Czyli przynajmniej taki jest plus. A to tutaj dart. Trudno je zauważyć, powiem wam, że więc będzie trudno się nimi biło, bo coś nam może umknąć i stracimy naszą broń. Więc mam nadzieję, że znajdziemy niedługo coś lepszego. If you need to revive the tutorial hints, review the tutorial hints, you can read them. Nie, kurde. Chyba tutaj pod Escape Instruction. Tak jest. Tutaj możemy sobie przypomnieć instrukcję jakby do gry, czym coś robi. Kogoś tam słychać, więc musimy. Oho, jakiś goblin, patrzcie. Cześć, kolego. O kurczę. Odsuniemy się trochę, on nas goni. Jak on atakuje, w jaki sposób? Ajajaj, to nie jest takie łatwe, powiem wam. Jak mogłoby się wydawać, jeden obrażeń. Dobra. Okej. Tu są bardziej będą takie humanoidy właśnie, bo tam były ślimaki, jakieś takie bezmózgie te postacie. A tutaj już będą 48, ale oberwał. On jest chyba wodny, prawda? Na wodę powinien działać co? Ogień chyba... Nie, nie wiem w sumie. No i tu nie trafiliśmy. On sam nie podejdzie, zauważyłem. Czeka, aż my zrobimy jakiś ruch. Tutaj już nic nie leży? Nie. No dobra, jeszcze raz zerknijmy. Pod tabem mi jakoś ekwipunku brakuje. Nie wiem dlaczego. Może z Rusta się przyzwyczaiłem. No nieważne. Dobra, jak stoimy z głodem? Z głodem bardzo w porządku. Czy tutaj jakieś skały, coś może? Drzewo? Żadnego ukrytego... Ojej, kolejny. Nie będzie z nimi tak prosto. Sporo ich tu jest. No chodź, skocz na mnie. Opsa, jeszcze jeden krok. O, z bliska też bijesz. A, bo on uderza i wraca. Dobra, z tym było trochę prościej. Okej, oni jak na razie zbierają bardzo ładnie te też noże i tak dalej. Jak na razie chyba dobrze wybraliśmy team. Zobaczcie, dostaliśmy dwie bronie takie. Trochę rzucanych. No i scrolla, więc tak jakby pod fabułę. Tak mi się wydaje przynajmniej. Co my tu mamy? Tu kolejna postać, kolejny posąg w tym miejscu. Czyli tutaj kolejny wykrzyknik. Coś tu można zrobić. Tak postawię może? Chyba się nie postawił. Tak, to jeszcze raz. O, musimy tak odkliknąć. Posągu, co ty możesz od nas chcieć? No, to ja ci nic więcej nie dam, bo nic nie mam, drogi kolego. Tu jest coś napisane. Legend of Kilhagan. The second most precious thing in life for a seafaring captain is his sword. Najważniejszą rzeczą jakby dla Kapitana jest miecz. Nie wiem, co to znaczy. Sea to jakieś morze. Faring. Okay. Because without in the cannon command his crew. Ponieważ bez jakby wyrzutni rakiet, bez strzelby, bez komendy. A nie, to jest cannot, a nie cannon. Jezu, sorry. <clears throat> Bez commander Q. Co to nie pamiętam, co to było. Upon losing his weapon was somewhere on a shipwrecked beach. Okej, czyli gdzieś zagubił swoją broń jakby. Kapitan, tak? Dobrze rozumiem? To jest jego legenda, legenda kilka Han. Okej. No jak już mówiłem w pierwszej części, mój angielski nie jest na jakimś wysokim poziomie. Więc tak spróbuję się domyślać po słówkach po prostu, ale myślę, że jakoś sobie poradzimy. Okej. Ostrzegali nas przed nocą, że w nocy możemy sobie nie poradzić. Zobaczcie, tutaj mamy system dnia i nocy, więc to już jest bardziej zaawansowane. Mamy również pochodnie, więc sobie je użyjemy. Tutaj słychać jakieś stwory. Nie wiem, czy nie powinniśmy tutaj zajść najpierw. Gdzie do nas idzie, idzie, idzie. Zobaczcie. Na niego nie działa takie coś, że uderzymy i go wytrącamy z równowagi. Chyba że po... Uuu. O, lerka. Dobra, nasz mak oczywiście jest najmocniejszy jak na razie. Jakąś roślinkę dostaliśmy, tam jakieś muchy już słychać. Powiem wam, że jest tu mrocznie w nocy. Jest tu mrocznie. Tu mamy jakiś guzik, podnieśmy sobie nóż. Windgate Terminus East. Okej, tu potrzebujemy klucza. Już się zaczyna robić interesująco. Wind to jest wiatr, gate to jest brama. Wieczna brama. Terminus wiecznej bramy. North South East, północ, południe, wschód. Wschodni terminal. Terminus. No dobra. Tu jest guziczek, ale coś jakoś tak nie wiem, czego klikać. Dobra, spróbujmy. Teleport się pojawia, okej. Jak go kliknę jeszcze raz, to się wyłącza. Dobra, czyli tu mamy teleport. Jak to zaznaczać? To nie jest żadna znajdźka, to nie jest zamknięte przejście. Po prostu misja. TP. Więc tak sobie zaznaczmy i zwiedźmy tutaj do końca tą oto lokację. Jak na razie nie widziałem żadnej znajdźki, w sensie takiej ukrytego guzika. Co mnie z jednej strony cieszy, bo nie będę musiał się tak przypatrywać każdej ścianie. No właśnie tak.
Tylko po prostu będę szedł z fabułą. O, jaki grzyb dziwny. Wypatrywał na przykład, nie wiem, na drzewie czegoś, ale nie na każdej ścianie, bo to było męczące trochę w pierwszej części. Tu coś na pewno będzie, jakieś przejście. Coś tu jest na rzecz. Okej, co to za grzybki? Bloodroom Cap is a potent ingredient used in many kind of healing potion. A, czyli z tego to jest dodatek, jakby część, składnik, o, składnik do robienia potek na życie. A to? Money found on shores. Coś ze świeceniem, więc może to będzie nam światło dawało. Okej, zobaczymy. Tu mamy ten teleport, tak? Okej. Tutaj jeszcze nam zostały jakieś krzaki, patrzcie. Co my tu mamy? Jakieś łachmany. Bierzemy łachmany. Czapeczka z pierwszej części. Okej, a jeszcze takie krzaczki zebraliśmy, to sobie odłożymy. Na razie na niego wszystkie takie armory. Reflect the color of the sun is yellow, red and orange. His falcon's care is associated with the element of air and dexterity. It prefers to grow in large open spaces. Ok, czyli to jest jakaś roślina, która potrzebuje dużych takich pomieszczeń żeby rosła. Może być koloru żółtego, czerwonego i pomarańczowego. I co? Co? Falcon's Care is associated with the element of air and dexterity. Powietrze i zręczność. Okej. Dobra, wejdźmy sobie do tego teleportu, bo tak nie będę już tu wracał. Zamknijmy tą lokację, jakby tylko najpierw zapiszmy grę, żeby nas tu nic nie dopadło. Wchodzimy. Tak, przeszliśmy na tą drugą stronę. A nie tutaj, tylko tutaj. Dobra, co my tu mamy? Żółw. Musiał się ruszyć akurat. Ajajaj. Nie chciałem klikać jeszcze. Skubani szybcy są. No i szybcy. Mamy jakiś woreczek, patrzcie. Tutaj na ścianach żadnego guzika. Będę go szukał, dopóki nie dowiem się, że one po prostu nie istnieją. Tu da się wejść i zobaczcie, tu jest przekładnia. Pamiętam z pierwszej części, że da się właśnie takie rzeczy robić. Czy tu już nic nie ma?
Najpierw zerknijmy, co w tym woreczku nam dali. Proce. Patrzcie, jakie zarąbiste. Czyli teraz procą strzelamy z tych kamieni, więc opłaca się zbierać. Okej, bardzo interesujące. W worek jak wcześniej wkładamy sobie jedzonko na razie. Zobaczymy, jak to potem będzie, ale na razie myślę, że tak. Teraz te worki są o wiele większe. Mają 3 na 3 miejsca. Tutaj sobie zjedz tą rybkę. Nic ciekawego. A tutaj, uwaga, kluczyk. Nóż. Pięknie, tylko chyba go nie użyjemy. I potka na życie chyba. Chyba na życie, nie mam pewności. Zbierzmy sobie kamień. Widzę, że jak coś otworzymy, to to już się nie zamyka. Więc fajnie. A do rzucanych broni nie uczyliśmy się tego. Tak, to by było missile weapon. Increase damage of missile weapon by 20% for each skill point. Czyli 20% wzmacnia nam obrażenia z broni miotanej co jeden poziom dodany. Na czwartym poziomie missile weapon attack ignore 20% of enemy armor. Na czwartym poziomie nasze bronie miotane ignorują 20 punktów armora, czyli zbroi <clears throat> przeciwnika. Więc całkiem fajne. Ale ja wolę te rzucane, wiecie? Wolę te rzucone, chociaż to mogą być fajne jakieś nowe te bronie. Missile weapon to jest takie jest 3.10, a noże tu ma 3.11. No właśnie, te noże są fajne. Kurde, w daggery nie poszedłem jeszcze na żadnej postaci, ale kiedyś sobie może zagramy raz jeszcze, może na tej postaci pójdziemy w daggery i jak ktoś nasz zginie tutaj, to po prostu sobie przerzucimy postać. To jest light weapon, a tutaj jest light weapon, to jest jako nóż, jako broń taka. Okej. Special attack throw. O! 4.12, mieliśmy 3 na 9, no dobra. Fajne. To ten kij sobie zostawimy. Czyli co, ja mogę z tego normalnie atakować? Tu jest healing potion, to oczywiście na wojowniku. Tak, normalnie z tego atakujemy. A żeby tym rzucić, to co trzeba? Throw the item quickly at enemy. Hold down attack button to use. Wow! Fajne. Naprawdę fajne. Takich ciekawostek to nie było. To jest na Terminus West. No dobra, tu sobie już zwiedziliśmy wszystko. Była skrzynia, zaznaczyło nam nawet skrzynię bardzo ładnie. Tak mi się ten obrys cały podoba tej gry, że sztosik. Otwórzmy sobie tu kluczem. Dobra, chodź kolego. Bum. 17. Chociaż nie jesteśmy postacią rzucającą.
Okej. Trochę straciliśmy naszą broń, ale... O fuck. A jeszcze z pięści nawet, gościu. Ale z tego to obrywa tak... O, wow, wow. Uuu, jak uniki robi. Skubany. Dobra, musimy się tutaj wrócić, bo rzuciłem swoim nożem właśnie. Podnieśliśmy go dobrze. A czy z tego kolegi nam nie wypadły nasze noże? O właśnie. Dwóch nam brakowało. Co my tutaj mamy? Pomieszczenie. Ciągle jest noc, zauważcie. Nasz wojownik trochę oberwał. Tu mamy skrzynię. I czy coś jeszcze? Zobaczmy, co w tej skrzyni. Może te potki to bardziej tutaj. Łopata. O kuźwa. No to ja już wiem, jakie będą sekrety. Jedzonko, kolejny czar, Earth Magic. No tego akurat się nie uczyliśmy, ale to było wiadome, że to będzie takie podstawowe, jakbyśmy się nauczyli. Czy tu jest ziemia, tu jest ogień, tu jest piorun, a tu jest powietrze pewnie. Notatka i rapier. Light weapon poziom trzeci potrzebny jest. Okej, to sobie trzymamy. Na kolejnym poziomie się nauczymy, ale notatka jeszcze jest. Skrzynię zostawię. Skrzynię zostawię, zobaczymy. At the lone oak, in the shadow of the blue light, I buried it. Buried it. Captain Kilgahan. Kilgahan. Czyli znaleźliśmy tą broń tego Kilgahana. Fajnie. Okej. This simple but reliable tool is favored by bosun's farmer and treasure hunter alike. Okej, dobra, to wywalamy. I czy my możemy tu wykopać na przykład? Can't dig here. Okej, myślałem, że jak takie właśnie trupki są, to możemy kopać. A tutaj w piasku kopiemy. O kuźwa. I co my teraz wszędzie będziemy mogli kopać? Tylko to zabiera trochę czasu. Lol, można coś fajnego wykopać. Co, w każdym miejscu tak mogę? Więc będziemy mieli pewnie zaznaczone jakieś wskazówki, gdzie mamy wykopać, żeby był skarb. Okej, to jest już dosyć skomplikowane. Patrzcie, że życie nam się zdążyło zregenerować przez te trzy kopnięcia. Więc zajmuje to trochę czasu. Czyli spada im głód przez to. Okej, zobaczymy, ile ma głodu teraz. Tyle. A jak użyjemy?
To mu wzrosło? Nie, coś nie tak. Dobra, ale nie będziemy kopać przecież wszędzie. Tylko w miejscach, które będą tak dziwnie wyglądać. Okej. Czyli tak, tutaj mamy zwiedzone jak na razie. To możemy usunąć. Tu mi się wydawało to miejsce trochę podejrzanie, więc spróbujemy wykopać. Ale na następny raz nie będę taki już, no właśnie. Taki dociekliwy. Bo to troszkę przesada, żeby w każdym miejscu teraz kopać. Jak będzie jakaś informacja czy coś, że gdzieś możemy znaleźć jakiś skarb, to będę się przyglądał, ale tak to no troszkę bez przesady. Co my tu mamy? Temu panu powinniśmy coś dać, tylko co? Właśnie ten miecz, moi drodzy, właśnie ten miecz, dlatego to było tu napisane. Tak, to jest legenda Kilgahana. Daliśmy mu ten mieczyk i otworzył nam tutaj przejście. Zejście do podziemi. You can rest to heal once and regain energy by pressing the R. No właśnie. Tu nas ostrzegają, że możemy sobie uleczyć się, zregenerować przy użyciu R, czyli podczas spania. My sobie tu a nie, nie musimy zaznaczać, bo jest zaznaczone zejście w dół. Okej, my się wrócimy jeszcze w to miejsce. Bo zauważcie, że tutaj sobie nie zwiedziliśmy nic. Tutaj spojrzę, bo może jest jakieś... Nie, nie ma. Ciekawe, jak te miejsca będą zaznaczone. Te, w których powinniśmy kopać. Może tak właśnie, zobaczcie. Taką górką albo czymś takim, zobaczmy. Nie. Tutaj nawet ta górka nie zeszła w dół. Co dziwne. Dobra, tutaj nie widzę, żeby coś było ciekawego. Ale tu była taka pusta przestrzeń, zobaczcie, więc może tutaj. Na początku sobie tak potestuję. Sorry. Potestujemy. No niestety nic. Pochodnia nam się już... Nie, jeszcze się nie zużyła, więc tutaj chyba działają one dłużej. Tutaj wszędzie nie będę kopał. Okej, tutaj mamy tą lokację, której jeszcze nie zwiedziliśmy. Tu zwiedzimy i przechodzimy już do podziemi. Tak więc dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.